Ciekawym pomysłem na stworzenie praktycznego i estetycznie wyglądającego warzywnika są wzniesione kwatery obite drewnianymi deskami. Pomimo deszczowej pogody udało mi się namówić pana Marka na spacer do zakątka warzywno-owocowego. W tym roku wygląda on trochę inaczej.
U Państwa w ogrodzie jest również bardzo ładny warzywnik w takich kwaterach, takich skrzyniach.
To się wziął pomysł z tego, że po prostu nie udawały, nie wychodziły nam te warzywa w normalnej ziemi, dlatego zbiłem te skrzynie, wypełniliśmy to ziemią kompostową, no i czekamy teraz na efekt. Jest to pierwszy rok takiego naszego doświadczenia. Tu w ogóle ten zakątek to jest, to jest nasz taki owocowo-warzywno-ziołowy zakątek. Jest no, jedną z najprzyjemniejszych rzeczy z posiadania ogrodu, móc swoje własne warzywo, ze, tak, coś skubnąć, coś powąchać.
Przejść i coś skubnąć, zjeść, <laughs> tak.
No tutaj sporo ziół też mamy, i tymianek, i rozmaryn, szałwę, miętę, także poziomki, truskawki, tak, borówkę, jeżynę bezkolcową, malinę, porzeczkę, agrest, także no tych owocowych tutaj jest na, na stosunkowo niewielkiej powierzchni, bo tutaj na dwóch czy trzech arach niecałych jest, jest, jest ten ogródek zrobiony.
Poziomki, tak? Truskawki, poziomki. Mhm.
Podniesione grządki warzywne, które zostały wzmocnione deskami, doskonale komponowały się z ozdobnym ulem. W ogrodzie warzywnym jedna ze skrzyń obsadzona została tymiankiem, bazylią, miętą, a nieopodal zasadzono ozdobny czosnek szczypiorek, kwitnący na fioletowo, który sprawdzi się nie tylko jako dodatek w kuchni, ale również jako roślina do nasadzeń na rabatach bylinowych. W ogrodzie ziołowym i warzywniku nie może go zabraknąć. W zakątku owocowo-warzywnym państwa Majewskich rok temu zasadzone zostały smaczne krzewy aktynidii ostrolistnych.
To jest nasze polskie kiwi, pnącze posadzone w tamtym roku, jak widać odporne na mróz. Owoce bardzo smaczne, wielkości około trzech do czterech centymetrów, tylko jeszcze troszeczkę na nie trzeba poczekać.
Mhm. I do owocowania tej rośliny potrzebne są dwa osobniki.
No tak, potrzebny jest chłopiec i dziewczynka, są to rozdzielnopłciowe pnącza.
<laughs> Czyli zawsze no, musimy parami sadzić.
Tak, tak.
A dużo jest owoców na takiej roślinie i jakiej wielkości są te owoce? Co możemy z nich zrobić?
Znaczy, yy, owoce są bardzo smaczne, wielkości około trzech i pół do czterech centymetrów, do pięciu.
Mhm.
I, i bardzo obficie owocuje. Tak, trudno mi powiedzieć o jakimś przepisie na przetwory, bo tego nie wiem, ale są bardzo smaczne tak do bezpośrednio do, do zjedzenia z krzaka.
Pędy roślin owijają się wokół podpór. W ten sposób mogą dorastać w zależności od odmiany nawet do dziesięciu metrów. Polskie kiwi zasobne jest także w witaminę C. Owoce aktynidii zawierają pięć razy więcej witaminy niż czarna porzeczka. Należy pamiętać, aby zbierać je zanim w pełni dojrzeją, gdyż bardzo szybko opadają z krzaka. Można z nich przygotować dżemy, nalewki bądź bezpośrednio konsumować, delektując się ich słodyczą i niepowtarzalnym smakiem.